Witam serdecznie w następnym odcinku Pokaż co potrafisz. W tym odcinku pokażemy już po raz chyba trzeci czołg IS-3, który jest chyba najbardziej uniwersalnym ósmym tierem w tej grze, jeżeli chodzi o ciężkie czołgi. I bardzo, bardzo niezły wynik właśnie tym czołgiem zrobił gracz keisor. Witam, keisor. Halo?
No cześć.
No jest keisor. Myślałem, że gdzieś poszedł, ale jest. No więc oglądamy jego bitwę, więc patrzcie się, jak się gra właśnie tym czołgiem. Oczywiście wszystko zależy też od tego, żeby go dobrze rzuciło, bo jak go rzuci na dziesiątki, to chyba już nie jest tak łatwo, nie?
No, na dziesiątki, jeżeli jest jedna, to jeszcze sobie można poradzić, ale jak jest już z 3-4, to już jest problem po prostu z przebiciem.
No i jak widać znowu fiordy, to jest fajna mapka właśnie dla ciężkich czołgów, bo można się ukryć przed artylerią i można... Chociaż wyście tu mieli tą artylerię taką słabawą, piąty i czwarty tier, więc mogłeś nawet się jej nie bać. Dobra, no to opowiedz nam o tym, jak chciałeś tutaj zagrać na tej mapie, jak grasz na tej mapie, jak grasz tym czołgiem, no w ogóle coś tam na temat tego meczu oraz tego czołgu.
No, jako że byłem tutaj ciężkim czołgiem, zawsze jadę tutaj na taki cypelek właśnie na J4, J5, aby bronić lub też zaatakować, z tego względu, że tutaj można się gdzieniegdzie schować przed artylerią. I też dużo tutaj czołgów jedzie. Ogólnie grałem tu też z moim kolegą z klanu. No, zginie niestety, no. Wiele tutaj nie zrobił.
Aha, ale Opos pomógł w ten sposób, że teraz jest twoją tarczą, nie?
Ale też pomógł.
A nie...
No, bo pancerz to on ma.
<laughs> O, widzę, że w teamie też mieliście jednego tutaj nawet takiego w miarę koksa. A nie, 62% zwycięstw, ale na tym czołgu. Dobra, no to opowiadaj dalej, co tu kombinowałeś.
No tutaj powoli zaczęliśmy wyjeżdżać i niszczyć tego T-34, bo troszkę tutaj nie... Po prostu nie ogara tutaj strzelił i zaczął wyjeżdżać ogólnie cały. A tutaj zaraz będzie przykład, że nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale trafiłem mu po prostu kadłub, mimo że wstawiał wieżyczkę, co jest jakimś cudem po prostu.
Oczywiście widzę, że masz nawet załadowane 3 pociski za golda, ale nie musiałeś je używać, tak? Czy...
One są po prostu tak na wszelki wypadek, jakbym spotkał jakąś dziesiątkę, to po prostu wtedy walę.
Aha. A powiedz mi teraz, jeżeli chodzi o te naboje przeciwpancerne i te podkalibrowe, jakie one mają charakterystyki, jeżeli chodzi o penetrację i uszkodzenia?
O średnie uszkodzenia to chyba gdzieś około 390, ale tak przeciętnie wchodzi za 360 do 400.
Penetracja jest po prostu cudna, bo 334 mm penetracji to jest coś.
Ale na tym, na Goldzie, nie?
Na przeciwpancernych.
Naprzeciw, ale to jest maksymalna taka, nie?
No tak, średnia to gdzieś chyba jest 200, choć
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. O ile pamiętam, żebyś nie wprowadzali, to chyba jest nawet 226 czy 228 średniej penetracji, nie? Ale maksymalna ponad 300, no to nieźle. Na szybkość ładowania?
z dosyłaczem, z załogą na 100% gdzieś tak 11 sekund, gdzieś koło tego właśnie. Tyle nie smażyć.
Aha.
Mi się chyba ładuje 11,6.
No warto też założyć na ten czołg wentylację, nie?
No tylko właśnie nie jestem pewien co do wentylacji, bo jest problem właśnie z celowaniem, dlatego ja wszystkie, tak właściwie dwa moduły do celowania montowałem.
No. Aha, czyli stabilizator pionowy i szybkość celowania, tak?
Tak, bo to się przydaje, bo niestety celownik się tak długo zwęża, po prostu w walce na daleki dystans leżymy, a bliski za to se super radzi.
Aha. Aha. No, tylko właśnie z wentylacja to jest to, że daje 5% do każdego załoganta, czyli i szybciej troszkę ładujesz, i szybciej trochę celujesz, i szybciej w ogóle dowódca jest lepszy i tak dalej. O, ładnie spłonął.
No teraz to już po prostu pełne gacie, bo zaczęły na mnie wyjeżdżać te T28 prototypy, to po prostu to już była masakra. Już se myślę, no to już po mnie, <laughs> długo przecież nie przetrwam.
Ale nadal utrzymujesz pełną ilość HP, a już kilka trafień dostałeś, nie?
No, tam chyba z 2 lub 3. O, i tutaj wyjeżdża na mnie na T28 Prototype i zrikoszował. Nie wiem, jak to się stało, ale tutaj był po prostu czysty fart.
Dobra, ale przecież ten czołg ma taką okrągłową, kątową budowę, czyli on dobrze rykoszetuje, nie?
Tak, ale przedni pancerz ma dość słaby, bo tylko 110 mm pancerza, co nie jest zbyt dużo.
Aha. A wieża?
Grając wieża, jeżeli jest na maksa, to jest 220. I wieża to po prostu jest fajna.
No to wieża nie znam.
Tylko że jest troszkę pod kątem, odsłaniając tą górę i tam pociski właśnie wchodzą.
Aha. O, już kapują.
Tak, i tutaj wracając do bazy, mały nieogar i wiesz, że tam są te trzy jakby biegi, że 4 km, tam połowa później jest jakieś
No, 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 no.
20 parę i maksymalne, nie? I nagle się skapłem, że jadę po prostu na dwójce, czyli na połowie mojej mocy po prostu silnika. Jadę z 20 i się zastanawiałem, dlaczego mnie Tiger nie. No, ale na szczęście nie było ich tam za wiele, nie skapowali tej bazy.
Ale jest, widzę, groźnie, bo już...
No, byłoby groźnie, gdyby jeszcze tam jeden wjechał. Właściwie to już zaczął tam wjeżdżać chyba ten Cromwell.
Mhm.
No i ładnie, czyli w zasadzie tutaj widzę, że ten Tiger 2 też ładnie zagrał, ale twój wynik był naprawdę bardzo solidny, bo zdobyłeś, ja wyślę jeszcze linka z tego meczu, tam z wynikiem w opisie, ale ponad 2,5 tysiąca expa na 8 tier HT to jest naprawdę dobry wynik.
Tak, tutaj grałem z PMK, bo wtedy były te 3 dni darmowe, się dostawało.
Mhm.
A ogólnie to jeszcze pod koniec zobaczysz, bo ten Tiger zaczął mnie wyzywać po prostu, że mu fraga kradłem, bo ostatnim będzie KW4 i sam zobaczysz, ile strzałów w niego oddałem.
Ale no, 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 słuchaj, bo tutaj walka między tobą a Tigerem 2 to była walka o specjalistę, nie?
No tutaj właśnie dochodziło do mnie znowu starcia, bo on też chciał. Właściwie ja już miałem tę specjalistę, ale zależało tutaj, przecież zawsze zależy to od ilości expa.
No, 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 no. Ale nie, no zdecydowanie. Ile tu uszkodzeń zrobiłeś w tym meczu? Chyba solidnie, ponad 4000, nie?
No około 6 tysięcy prawie.
6, no ładnie, ładnie, no. Czyli i co dostałeś? Jakie snajpera dostałeś też?
Nie, dostałem obrońcę i specjalistę.
Aha, no to ładnie. No ale wynik bardzo dobry. No ten czołg jest też bardzo fajny. No ja chyba sobie go odkupię za niedługo, bo to jest mój pierwszy chatek, który miałem. Na początku gry, po tam miesiącu czy dwóch sobie nim grałem, ale później zrobiłem oczywiście następne czołgi i go sprzedałem, ale naprawdę warto go trzymać w garażu, bo gra tym czołgiem, w ogóle gra ósmymi tierami jest chyba najbardziej fajna, nie? Później już dziesiątkami to gorzej się gra, bo tam zazwyczaj już te mecze są trudniejsze, już bardziej ogarnięci gracze i nie jest tak łatwo, nie?
To przyjemnie się gra.
A tutaj jak cię rzuci na górę, to naprawdę solidnie można postrzelać sobie i fajna zabawa. I dobra, a ty jesteś w jakim klanie?
Teraz akurat jestem bez klanu z tego względu, że mój kolega zakłada.
Aha.
Założył tak właściwie nowy klan i mamy zamiar właśnie... Tutaj akurat się w tym klanie zajmowaliśmy głównie CW, czyli klan Warsami, co za wiele akurat go też nie mogło dać, bo przecież nie mamy jeszcze takich czołgów.
Aha. No, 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 no.
Ale ESL to jest już co innego.
No właśnie, no, jeżeli macie paczkę 6-7 osób, spokojnie możecie próbować walczyć właśnie w rozgrywkach ESL i tam można nieźle, nieźle zarobić. Nawet sam możesz walczyć w ESL różnymi tierami, też można, tylko że
Tak, wiem. Właśnie są chyba też czwarte tiery nawet te meczyki.
tak, tylko że to trzeba.
O, i tutaj będzie ten KW4. Trzy strzały w niego oddałem, dwa się odbiły. I za czwartym razem trafiłem i teraz coś Tiger napisze.
Mhm.
I teraz Tiger co napisze? Zobaczmy. Nob! Frag Stealer! Okej.
A trzy strzały były.
No więc pozdrawiamy kolegę Mark Hun, który bardzo się zdenerwował, że właśnie ty tym ISem 3 lepiej zagrałeś niż on i to jest w zasadzie jeden z lepszych meczy ISem 3, jaki widziałem do tej pory. No wynik 2,5 tysiąca ponad expa mówi sam za siebie. No to nic, dzięki, że pokazałeś naszą bitwę, twoją bitwę. No i tyle tam, pozdrów kolegów.
Spoko. Dzięki.
Pozdrów kolegów, mamę, tatę.
Ach, wiesz co? No, to pozdrawiam mojego kolegę Mati.
Nie trzeba, tak? A tego, co z tobą grał jeszcze trzeba, bo...
Który mi troszkę też pomagał odnośnie. No o, no i Oposa, no.
Oposa.
To i to oczywiście.
Pozdrawiamy Oposa. No to na razie, trzymajcie się.